Cześć! W tej lekcji, czy tą lekcją rozpoczynam wielki powrót do filmików o męsko- i niemęsko osobowości na moim kanale, ponieważ właśnie na ten temat napisałam książkę, która jeszcze jest w redakcji, jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, kiedy dokładnie zostanie wydana, jeszcze trwają prace nad tą książką, ale mogę Wam już powiedzieć, że jej główny temat to będą formy męsko- i niemęskoosobowe. Więc spodziewajcie się filmików, wielu filmików właśnie na ten temat, mój ulubiony temat w ostatnich miesiącach. I przechodzimy do dzisiejszego tematu, który właśnie z tą męsko- i niemęską osobowością się też wiąże. Mam przy sobie kilka przewodników. Mam przewodnik po Krecie, mam przewodnik po Sycylii i jeszcze mam jeden przewodnik po Japonii. To tylko kilka <laughs> przewodników z mojej kolekcji, z mojej biblioteczki. Więc mam tutaj trzy przewodniki. I tak jak już słyszycie, rzeczownik przewodnik kończy się na k. I słyszycie, że w liczbie mnogiej mówimy, że to są trzy przewodniki. Ja na przykład zbieram przewodniki, czytam przewodniki, kupuję, wypożyczam przewodniki. Więc tutaj mamy też mianownik i biernik, bo te formy są identyczne. Ale przewodnik to nie tylko książka o jakimś kraju, o górach, o jakimś miejscu. Przewodnik to też człowiek, który zawodowo zajmuje się oprowadzaniem turystów po jakimś miejscu. A więc przewodnik może być górski, może być miejski. To jakiś człowiek, który zna dane miasto, zna jego historię, różne ciekawostki i też ma uprawnienia, by oprowadzać turystów po danym miejscu, po jakimś mieście, po jakimś zabytku czy po górach. Ale jeżeli mówicie o przewodnikach w znaczeniu ludzi, którzy oprowadzają turystów, to forma liczby mnogiej będzie inna. I musicie wiedzieć, że głoska k w liczbie mnogiej może zachowywać się w dwojaki sposób. Już wiecie, że gdy mówimy o takich przewodnikach, to to są przewodniki. Więc nic tutaj szczególnego, zaskakującego się nie dzieje, dodajemy i, to są przewodniki. Natomiast gdy mówicie o ludziach, którzy oprowadzają turystów po Japonii, po Sycylii czy po Krecie, to będą to przewodnicy. Przewodnicy. I rzeczownik przewodnik jest tutaj wyjątkowy, bo w zależności od tego, którą formę utworzycie, przewodniki czy przewodnicy, Zmieniacie znaczenie tego słowa. Albo jest to książka, są to książki, albo są to ludzie oprowadzający turystów po danym mieście czy miejscu. Więc uważajcie na to. Drugi rzeczownik, który też kończy się na k i też ma dwa znaczenia, to grafik. Jeżeli macie na myśli rozpiskę godzin w pracy, to jest to grafik i mogę mieć na przykład inną rozpiskę na dzień, inną na noc, więc mamy w pracy dwa grafiki. Drugie znaczenie, grafik, to człowiek, który projektuje jakieś elementy graficzne i w liczbie mnogiej to będą graficy. Więc to są nietypowe, może nie nietypowe, ale ciekawe rzeczowniki, które w zależności od tego, czy utworzycie formę męsko- czy niemęskoosobową, zmieniają znaczenie. Więc pamiętajcie o tej zmianie k, c albo k, ki. I kilka jeszcze przykładów. Tutaj to już są słowa, rzeczowniki, które znacie. Polak w liczbie mnogiej Polacy. Robak w liczbie mnogiej robaki. Grek w liczbie mnogiej Grecy. Wiewiórka w liczbie mnogiej wiewiórki. Przewodnik w liczbie mnogiej albo przewodniki, albo przewodnicy, w zależności od znaczenia. I lekarka w liczbie mnogiej lekarki. Więc pamiętajcie, uważajcie na głoskę k. Tutaj w przypadku tych rzeczowników w liczbie mnogiej możemy mieć zakończenie ki albo zakończenie c. I w przypadku niektórych rzeczowników, takich jak na przykład przewodnik, to czy wybierzecie formę przewodniki czy przewodnicy, wpływa na znaczenie, może zmienić znaczenie danego słowa. To na dzisiaj wszystko i do zobaczenia w kolejnej lekcji. Na razie, cześć!